Witam wszystkich. Dzisiaj trochę taki spontaniczny będzie wyjazd. Jedziemy zobaczyć na Wrum, Wrocław Race Mod. Spocik. O, tutaj ładny klasyczek jedzie. Akurat nie mam za dużo czasu, bo jutro jadę nad morze. Na tydzień odpocząć trochę. W końcu jakiś urlop. No ale jeszcze dzisiaj zaliczymy sobie zlocik, to czy zlocik, spocik. Jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że będzie parę fajnych aut. Może jakiś przejazd przez miasto. Dobra, teraz tylko musimy podjechać na stację, zatankować dziewięć osiem, benzynkę. Także będzie znowu płacz. dziewięć osiem jest teraz po osiem czterdzieści. No tak jak tutaj pali powyżej piętnastu litrów powiedzmy, no to trochę boli, trochę boli niestety. Ale trudno. Dobra, furka zalana, można lecieć. Obowiązkowo myjnia przed spocikiem. Bardzo ładnie wygląda E trzydzieści sześć. No na grubo, kurde.
Dobra, pozwiedzamy przy okazji wrocławski rynek. Tutaj często też fajne auta stoją. Akurat przed nami M cztery. Najnowsze. O, tu klasyczek, B M czka. Korwetta z ekipy Gentleman's Rally. Dobra, czas pierdzielać z tego zakorkowanego Wrocławia z centrum. Lecimy na obrzeża i czekamy na informację, gdzie spocik będzie. Jechać proszę, zielone jest. Jak ja nienawidzę takiego czegoś. Wszyscy stoją, widzą, że jest zielone, zamiast od razu wszyscy ruszyć, to jeden czeka na drugiego. Że dzisiaj mamy trochę zwiedzania Wrocławia. Jak ktoś nie był w tym mieście, to może sobie zobaczy, jak to wygląda. Tutaj mamy Galerię Dominikańską. Nasz stadion wrocławski teraz nazywa się Tarczyński Arena.
Jest maluszek. Chłopaki się zjeżdżają. Dziewczyny oczywiście. Kurde, słabo jest dzisiaj, bo pogasili lampy i nic nie widać.
Neon, neony.
Tutaj E trzydzieści dziewięć, sliperek, pięćset osiemdziesiąt koni, sześćset, pięćset osiemdziesiąt ten ma.
Tak? Kurwa, to szatan.
Tak. Który nie wygląda, nie?
No.
Seryjne z zewnątrz. Dobra, zobaczymy, jak to E trzydzieści dziewięć jeździ w końcu z osiem H P. Jeszcze nie miałem okazji. I ostatnio jak lataliśmy, to było coś ponad czterysta koni, a teraz jest pięćset osiemdziesiąt, także no robi wrażenie pewnie. No zobaczymy. Kurwa. Ja pierdzielę, ty. Powiem ci, że
Co się stało?
Co to
jest sieczka, nie?
SaKu!
się stało? Co, co to się stanęło?
Co tu się stanęło?
Paweł, co się stało?
Matko Bosko.
Ja pierdzielę. Ja się dziwię, że te piętnastki czy tam szesnastki tak kurde kleją.
Szesnastka zimówka, barumy, najlepsze opony.
<laughs> Ja pierdolę.
Naprawdę polecam, najlepsza opona na lato.
Szok.
Przy pięćset tam parę koniach.
No.
Ty ósmy, kurwa.
Prawie nic nie pali.
To jest kamerzysta.